T V Podkarpacie kropka P L.
Rewanżem z drużyną H K Dukla Michalovce bardzo intensywny tydzień zakończyli hokeiści Ciarko P B S Bank K H Sanok. Tym razem podopieczni Tomasza Demkowicza zremisowali pięć do pięciu w regulaminowym czasie gry. Rzuty karne lepiej egzekwowali rywale, wygrywając ostatecznie siedem do pięciu. W szesnastej minucie gry, po tym jak Bogusław Rąpała otrzymał karę meczu za uderzenie rywala kijem w głowę, drużyna z Michalowiec zdecydowała się opuścić taflę lodowiska. Po piętnastominutowej przerwie zawodnicy ponownie wrócili na lód. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych sytuacji spotkania oraz do wysłuchania pomeczowych wypowiedzi.
No, yy, zdjęcia są dość ciemne, bo ta kuchnia, widzisz, ta kuchnia tak nie wygląda jak
Po przerwie na czyszczenie lodu nastąpi druga tercja.
Dzisiaj też nie przegraliśmy tego meczu, bo karne to jest loteria i, i myślę, że pokazaliśmy się z dobrej strony, graliśmy do końca, to jest bardzo ważne, dociągliśmy ten wynik i z tego trzeba na pewno też się cieszyć, że, że nie spasowaliśmy i powiedzieliśmy, powiedzieliśmy bijcie nas ile chcecie.
To taki troszkę był ciężki mecz z powodu tych treningów ciężkich, co mamy. No i trzeci mecz, tak nie? Wczoraj graliśmy, też był ciężki mecz i po prostu już... Ale nie, nie ma co zważać na zmęczenie po prostu. No, graliśmy do końca i fajnie, że wyrównaliśmy pięć na pięć i tak w karnym to tak jak mówicie, loteria, prawda?
Jeżeli chodzi, wchodzi się, bardzo ostro się gra, to, to, to drużyna, drużyny przede wszystkim słowackie są nauczone tak grać, że, że oni są mistrzowie świata i nie można nic im zrobić, także takie zachowanie nie jest dopuszczalne, bo to nie my się ośmieszamy, tylko oni. Oni zawsze było, że powinniśmy się uczyć od nich, a nie oni od nas i, i tym zachowaniem pokazują, że nie są profesjonalistami, bo takie coś nie powinno mieć miejsca.
No bojowo się nastawiamy oczywiście. Z Cracovią są fajne mecze, przynajmniej mi się fajnie gra z Cracovią. To będzie ciężki mecz, bo Cracovia już wiadomo jest trochę, ma, ma skład mocniejszy. A musimy opracować, no nie, nad wszystkim musimy troszkę popracować, trochę gra w obronie troszkę jest taka trochę chaos troszkę, ale myślę, że będzie okej.
T V Podkarpacie kropka P L.